Witać Państwa na dziedzińcu Pałacyka, Pałacyku Potockiego. Dzisiejszego wieczoru przygotowaliśmy dla, dla Państwa koncert kolęd, żeby w ten sposób uczcić nadchodzące święta i zbliżający się Nowy Rok. Inkubator Przedsiębiorczości w Braniewie i Klinika Potocki. Chcielibyśmy życzyć dla Państwa zdrowych, wesołych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Miłego odsłuchu dzisiaj podczas koncertu i dużo, dużo szczęścia Państwu życzymy, miłych wrażeń. Dziękuję, że tak licznie przybyliście Państwo tutaj do nas. Szczególnie witamy dzieci, które tutaj widzę w pierwszym rzędzie będą słuchać koncertu. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru.
Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzy co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterzy co paśli pod worem woły. Jeżeli znacie, to śpiewajcie z nami. Albo tańczcie. Wybada wśród nocy ogień do obłoku, dumają pasterze przy tym widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie wieje, skąd ta łuna bije. Bardzo dziękujemy Wam. Życzymy Wam pięknych, cudownych, ciepłych świąt, pełnych wiary i miłości. Dzięki.
Było nam bardzo miło przed Państwem wystąpić. Na perkusji Arkadiusz Aszyk, ta piękna dama Katarzyna Aszyk
Aż wcześniej Pękalski.
z domu Penkalska.
I nasz e, wodzirej Marek Ewertowski.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, i chciałbym podziękować Wam za uczestnictwo. Chciałbym przede wszystkim podziękować córce, zięciowi i dla ich przyjaciela za to, że odważyli się, za to, że przyjechali z Gdańska i podzielili się tą radością, tymi ciepłymi słowami i przede wszystkim tymi nutami, gdzie życzyłbym sobie, żebyście, żeby w waszych domach te święta Bożego Narodzenia niosły podobną atmosferę. Bardzo Wam wszystkim dziękujemy. Dziękujemy za uczestnictwo. Wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Dziękujemy. Wesołych świąt.
Dzieci, dziękuję Wam.